Starzenie się to naturalny proces, który wszyscy przeżywamy, ale robienie tego z mądrością może zmienić różnicę między życiem pełnym satysfakcji a życiem pełnym żalu. W tym artykule zbadamy 11 powszechnych błędów, które wiele osób popełnia w miarę starzenia się oraz jak ich unikać, aby zapewnić, że nasze złote lata będą naprawdę pełne. Nauczenie się identyfikacji i korekty tych błędów jest kluczem do cieszenia się zdrową, aktywną i bezstresową starością. Jednym z największych i najczęstszych błędów jest zaniedbywanie zdrowia fizycznego. W miarę starzenia się ważne jest, aby zwracać uwagę na nasze ciało. Utrzymanie regularnej rutyny ćwiczeń jest kluczowe dla zachowania mobilności, siły i ogólnego zdrowia. Nie chodzi o to, aby stać się sportowcem, lecz o wykonywanie prostych aktywności fizycznych, takich jak spacer, pływanie czy joga. Zgodnie z zaleceniami Światowej Organizacji Zdrowia zaleca się co najmniej 150 minut umiarkowanej aktywności fizycznej tygodniowo. Utrzymanie aktywności fizycznej pomaga zapobiegać chorobom sercowo-naczyniowym, poprawia krążenie oraz wzmacnia kości i mięśnie, redukując ryzyko upadków i złamań. Ponadto ważne jest regularne poddawanie się kontrolom lekarskim. W miarę starzenia się nasze ciało się zmienia, a wczesne wykrycie problemów zdrowotnych może mieć znaczenie. Okresowe wizyty u lekarza pozwalają zapobiegać poważnym chorobom lub leczyć je, zanim się pogorszą. Pamiętaj, że zapobieganie jest zawsze skuteczniejsze i tańsze niż leczenie zaawansowanej choroby. Często pomija się znaczenie zdrowia psychicznego. W starości zdrowie psychiczne jest tak samo ważne jak fizyczne. Utrzymywanie aktywności umysłowej i dbanie o nasze emocje może znacznie poprawić jakość życia. Emerytura i inne zmiany w codziennej rutynie mogą sprawić, że poczujemy się zagubieni lub nawet przygnębieni, ale są sposoby, aby utrzymać zdrowie psychiczne w równowadze. Hobby, takie jak czytanie, ogrodnictwo czy nauka nowych umiejętności, są doskonałymi sposobami na zajęcie i aktywność umysłową. Nie chodzi tylko o unikanie smutku, ale o pielęgnowanie sprawnego umysłu pełnego celu. Ważne jest również socjalizowanie się, utrzymywanie kontaktu z przyjaciółmi i rodziną, czy dołączenie do grup społecznych, aby uniknąć izolacji. Interakcje społeczne pobudzają mózg i wzmacniają dobrostan emocjonalny. Jeśli czujesz, że potrzebujesz więcej wsparcia, nie wahaj się szukać pomocy profesjonalnej. Psycholog lub terapeuta może dostarczyć ci niezbędnych narzędzi do radzenia sobie z emocjonalnymi zmianami, które są charakterystyczne dla tego etapu życia.
Planowanie finansowe jest kluczowe dla cieszenia się starością bez zmartwień ekonomicznych. Bardzo powszechnym błędem jest brak odpowiedniego planowania na emeryturę. Oszczędzanie od młodego wieku i mądre inwestowanie może znacząco wpłynąć na twoje złote lata. Jeśli nie zaplanujesz dobrze swoich finansów, możesz znaleźć się w stresującej sytuacji w przyszłości. Sekret tkwi w tym, aby zacząć oszczędzać jak najszybciej, ponieważ odsetki składane pozwalają nawet małym kwotom rosnąć w czasie. Ponadto ważne jest, aby mieć jasny budżet dostosowany do Twoich potrzeb. Zidentyfikuj, na co wydajesz pieniądze i poszukaj sposobów na oszczędności. Warto również dywersyfikować swoje inwestycje w różnych obszarach, takich jak obligacje, akcje czy nieruchomości. Jeśli czujesz się zagubiony w planowaniu finansowym, rozważ skonsultowanie się z doradcą, aby cię poprowadził. Nie zapomnij o znaczeniu posiadania funduszu awaryjnego. Posiadanie wystarczającej ilości pieniędzy oszczędzonych na pokrycie co najmniej 3 do 6 miesięcy wydatków pomoże ci zmierzyć się z nieprzewidzianymi okolicznościami, takimi jak nagła sytuacja medyczna czy naprawa w domu. W miarę starzenia się może być łatwo popaść w izolację społeczną, zwłaszcza po emeryturze. Przestaniecie wchodzić w interakcje z przyjaciółmi, rodziną i społecznością, co może mieć negatywne konsekwencje dla naszego zdrowia psychicznego i fizycznego. Izolacja społeczna może zwiększać ryzyko depresji, lęku, a nawet demencji. Ważne jest, aby pozostać aktywnym społecznie. Uczestniczenie w aktywnościach rekreacyjnych, dołączanie do klubów czy grup społecznych, a nawet wolontariat to skuteczne sposoby na utrzymanie kontaktów społecznych. Ponadto regularne utrzymywanie kontaktu z przyjaciółmi i rodziną, zarówno osobiście, jak i za pomocą wideokonferencji, może pomóc w walce z samotnością. Nie lekceważ potęgi technologii, aby pozostać w kontakcie. Aplikacje do wideokonferencji i media społecznościowe to narzędzia, które pozwalają na utrzymanie kontaktu z bliskimi, niezależnie od odległości. Relacje toksyczne mogą być szkodliwe na każdym etapie życia, ale w starości trzymanie się tych negatywnych więzi może być szczególnie szkodliwe. Bez względu na to, czy chodzi o przyjaciół, rodzinę czy partnerów, utrzymywanie relacji, które wysysają twoją energię emocjonalną, może wpływać na twoje zdrowie psychiczne i jakość życia. Ważne jest, aby nauczyć się ustalać granice i rozpoznawać, kiedy relacja nie przynosi ci korzyści. Otaczaj się ludźmi, którzy cię doceniają i pozytywnie wpływają na twoje życie.
Nie bój się oddalać od tych relacji, które sprawiają, że czujesz się źle. Czasami odejście jest najlepszą decyzją, aby chronić swoje dobrostan emocjonalny. Wielu ludzi w starości czuje, że muszą dalej wszystko robić sami, ale to nie zawsze jest najmądrzejsze. W miarę starzenia się niektóre codzienne zadania mogą stać się trudniejsze do wykonania. Nieproszenie o pomoc, gdy jest to konieczne, może prowadzić do niebezpiecznych lub niepotrzebnie stresujących sytuacji. Przyjmowanie pomocy nie jest oznaką słabości, lecz mądrości. Prośba o pomoc przyjaciół, rodziny czy profesjonalistów może znacznie ułatwić ci życie i pomóc dłużej zachować niezależność. Nie wahaj się prosić o pomoc w zadaniach takich jak sprzątanie, zakupy czy przygotowanie posiłków. Odkrywanie swoich osobistych planów zbyt wcześnie może narażać cię na krytykę lub zniechęcenie, które mogą sprawić, że zaczniesz wątpić w siebie. Dzieląc się swoimi celami przedwcześnie, otwierasz się na negatywne komentarze, które mogą wpłynąć na twoją motywację. Warto być selektywnym w stosunku do osób, którym ufasz, mówiąc o swoich planach. Szukaj porady u tych, którzy naprawdę cię wspierają i dają konstruktywną informację zwrotną. Zachowanie swoich celów w tajemnicy, aż będą dobrze rozwinięte, pomoże chronić twoją motywację i pewność siebie. Sen jest kluczowym elementem zdrowego życia, ale wiele osób nie przywiązuje do niego odpowiedniej wagi. Odpowiedni sen nie tylko pomaga poczuć się wypoczętym i pełnym energii, ale także jest fundamentalny dla zdrowia serca, nastroju i pamięci. Złe spanie może zwiększać ryzyko chorób sercowo-naczyniowych i wpływać na twoje samopoczucie emocjonalne. Ważne jest, aby ustalić regularny rytm snu, kładzenie się i wstawanie o tej samej porze każdego dnia, tworzenie sprzyjającego środowiska do snu oraz unikanie kofeiny i ciężkich posiłków przed snem to nawyki, które mogą poprawić jakość snu. W miarę starzenia się nasze potrzeby zmieniają się i ważne jest, aby dostosować się do tych zmian. Opieranie się modyfikacjom w domu lub codziennych nawykach może narażać cię na ryzyko. Wdrażanie środków bezpieczeństwa w domu, takich jak instalacja poręczy czy poprawa oświetlenia, może zapobiec wypadkom. Zaleca się także dostosowanie codziennych aktywności, aby unikać wypalenia i ograniczyć zbędne zadania. Dostosowywanie się do zmian to oznaka mądrości i dbałości o siebie. Wprowadzenie tych poprawek pozwoli ci cieszyć się pełnym i bezpiecznym życiem. Nauka nie powinna kończyć się z emeryturą. Utrzymywanie ciekawości i otwartości na nowe doświadczenia jest kluczowe dla zachowania aktywnego i zdrowego umysłu. Nabywanie nowych umiejętności, odkrywanie hobby lub po prostu czytanie książek na interesujące tematy może wzbogacić twoje życie w niespodziewany sposób.
Badania wykazały, że osoby, które nadal się uczą i wyzwają swój umysł, mają mniejsze prawdopodobieństwo rozwoju problemów poznawczych związanych z wiekiem. Dlatego nigdy nie jest za późno, aby nauczyć się czegoś nowego i nadal się rozwijać. Odpowiednia dieta jest kluczowa dla zachowania zdrowia w starości. Dobre jedzenie nie tylko dostarcza energii, której potrzebujesz, ale także pomaga zapobiegać chorobom i utrzymywać silny układ odpornościowy. Upewnij się, że w Twojej codziennej diecie znajdują się owoce, warzywa, chude białka i zdrowe tłuszcze. Priorytetowanie zrównoważonej diety w połączeniu z regularnym ćwiczeniem pomoże Ci pozostać silnym i zdrowym w miarę starzenia się. Podsumowując, starzenie się z mądrością polega na unikaniu tych powszechnych błędów i przyjmowaniu nawyków, które pomogą Ci prowadzić pełne i zdrowe życie. Dbanie o zdrowie fizyczne i psychiczne, odpowiednie planowanie finansowe, otaczanie się pozytywnymi relacjami i ciągłe uczenie się to klucze do szczęśliwej i satysfakcjonującej starości. Pamiętaj, że budujesz przyszłość swojego zdrowia. Wybieraj mądrze i pielęgnuj swoje ciało z miłością i troską. Jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzach pełne życie, aby wiedzieć, kto jest zwycięzcą, który dotarł do końca wideo. Czekam na Twoje historie triumfu. Tak więc polub film, subskrybuj i aktywuj powiadomienia. Mam nadzieję na dalsze tworzenie podobnych treści w przyszłości. Teraz polecam obejrzenie tych dwóch filmów tutaj, aby kontynuować naukę o stoicyzmie i psychologii ludzkiej. Serdeczne pozdrowienia.